Jeśli szukasz automatu do prania dywanów, który łączy ogromną moc, nowoczesną technologię i łatwość obsługi, Tornado A S Z trzy tysiące New Line to urządzenie stworzone idealnie do tego. W tym filmie pokażę najważniejsze elementy maszyny i wyjaśnię, dlaczego model Tornado jest jednym z najczęściej wybieranych w nowoczesnych pralniach. Automat został zaprojektowany tak, aby każdy etap czyszczenia był maksymalnie wydajny, a dywan opuszczał maszynę idealnie domyty, wypłukany i gotowy do odwirowania. Tornado A S Z trzy tysiące New Line to połączenie mocy, precyzji i wygody. Jeśli zależy Ci na jakości prania, szybkości i niezawodności, ten automat zapewni Ci wszystko, czego potrzebujesz w profesjonalnej pralni. Konstrukcja automatów została podzielona na pięć sekcji czyszczących. Każda z nich odpowiada za inny etap procesu prania, a razem tworzą kompletną linię czyszczenia. Sekcja wstępnego namaczania i dozowania chemii. Sekcja jest wyposażona w precyzyjne dysze rozpylające, dzięki którym roztwór chemiczny równomiernie pokrywa powierzchnię dywanu. Jest to szczególnie ważne podczas prania dywanów suchych po trzepaniu, ponieważ właśnie tutaj następuje nasycenie włókien i rozpoczęcie procesu odspajania zabrudzeń. Sekcja czterech szczotek tarczowych. Cztery szczotki o średnicy czterysta trzydzieści milimetrów generują szeroką strefę czyszczenia obejmującą dywany do trzech metrów szerokości. Każda szczotka pracuje ze stabilnym obciążeniem i posiada regulację docisku do stu kilogramów. Napęd realizowany jest za pomocą niezależnych silników, co gwarantuje równomierne szorowanie całej powierzchni. Automat posiada również pneumatyczną regulację docisku szczotek oraz możliwość zmiany kierunku obrotu każdej szczotki i jej prędkości. Szczotka walcowa z pneumatyczną regulacją docisku. To sekcja odpowiadająca za dogłębne rozczesywanie runa. Pneumatyczna regulacja docisku umożliwia szybkie dostosowanie pracy szczotki do rodzaju dywanu. Sekcja płukania i zbierakowania. Dwie dysze wysokociśnieniowe pracują z ciśnieniem stu pięćdziesięciu bar, precyzyjnie wypłukując chemię i zanieczyszczenia. W tej sekcji podawany jest również środek zmiękczający runo, który zabezpiecza włókna przed sztywnością i przywraca ich elastyczność. W automacie został zamontowany system przechwytywania wody, dzięki czemu nie leci ona na podłogę podczas pracy maszyny, a po odfiltrowaniu można ją skierować do ponownego użytku. Mycie osnowy dolnej części dywanu. Szczotka walcowa pracująca od spodu usuwa pył, piasek i zabrudzenia, które standardowo pozostają niezauważone. Dzięki temu finalny wynik prania jest kompletny, dywan jest czysty zarówno z góry, jak i z dołu. Tornado A S Z trzy tysiące New Line zostało wyposażone w pochylnię transportową prowadzącą dywan do wózka W T czterdzieści Inox, system odzysku wody z możliwością filtrowania i ponownego użycia, zintegrowany agregat wysokociśnieniowy sto pięćdziesiąt bar, osłonięte napędy i silniki dla pełnego bezpieczeństwa, dwa dozowniki chemii, regulację prędkości posuwu wraz z funkcją cofania, cztery wyłączniki bezpieczeństwa oraz regulację szczotek tarczowych do stu kilogramów docisku. Automat może prać do dwudziestu dywanów na godzinę w zależności od ich rozmiarów. Możliwe jest czyszczenie jednocześnie jednego, dwóch lub trzech dywanów. Czas pełnego cyklu wynosi od trzech do sześciu minut. Maszyna posiada dwa panele, główny na froncie oraz pomocniczy z tyłu, który umożliwia sterowanie sekcją płuczącą i wyłączanie konkretnych sekcji. Nawigacja jest logiczna i pozwala pracować jednemu operatorowi.